Proszę bardzo, grzejnik, opalarka. Przy minus dwóch stopniach na dworze absolutnie działa. Ile realnie wyciągnęliśmy z niej energii? Zobaczcie, aplikacja pokazuje czterysta dwadzieścia watów poboru energii. Wszystko zależy od słońca. Teraz troszkę wyszło, więc jest jakieś pięćset dziewięćdziesiąt watów ładowania. No i można ładować tą stację niezależnie, prosto ze słońca, oczywiście jednocześnie korzystając z niej. Można sobie coś tam upichcić, coś tam podgrzać, jest w domu światło. No jako awaryjne zasilanie jest ok. Dzisiaj wjeżdżam z wagą super ciężką na kółkach, dosłownie. Gdyby nie te kółka, ciężko byłoby przetransportować tą skrzynkę. To jest Oscal PowerMax sześć tysięcy. Widzę, że bez problemu też może posłużyć jako ławeczka. Jeśli trafiliście na ten film, to prawdopodobnie szukacie takiej jak ta dużej przenośnej stacji zasilania, na przykład do awaryjnego zasilania pieca na ekogroszek. To są najczęściej pojawiające się komentarze pod filmami o takich stacjach jak ta, które pojawiały się na moim kanale, ewentualnie do niezależnego zasilania domku letniskowego, do którego nie ma jeszcze przyłącza prądu. Też często spotkałem się z takimi komentarzami. Albo po prostu nie chcecie zabierać ze sobą agregatu spalinowego na wakacyjne wycieczki kamperem albo pod namiot, więc coś takiego jak najbardziej będzie lepszym rozwiązaniem. Jedno jest pewne, taka duża stacja powinna sprawdzić się we wszystkich wspomnianych scenariuszach bez problemu. Jednak w tym odcinku będę chciał ją przetestować, sprawdzić ją pod dużym obciążeniem, więc podłączę sobie wszystkie możliwe urządzenia, jakie tylko mam pod ręką, elektronarzędzia. Podłączymy sobie cały mój dom pod tą stację oraz będę chciał ją naładować moimi panelami, które zamontowałem sobie na dachu garażu dwa kW oraz panelem przenośnym czterystuwatowym. Ta stacja kosztuje około siedem tysięcy złotych, więc nie jest to tanie urządzenie. Link do niej znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. Zaczynamy. Zacznijmy od rozmiaru tej stacji. To jest pięćdziesiąt dziewięć na trzydzieści pięć na czterdzieści cztery centymetry. Waga tej stacji to czterdzieści sześć kilogramów. Na szczęście są tutaj takie rączki transportowe u góry. Można ją dźwignąć, ale no przy tej wadze raczej zalecałbym skorzystanie z tego uchwytu do transportowania jej na kółkach. Wystarczy nacisnąć, wysunąć, tak samo jak w walizce podróżnej. No i możemy ją ciągnąć za sobą, co jest naprawdę dużym ułatwieniem. To jest dosyć ważne, ale jednak najważniejszymi parametrami jest moc wyjściowa i pojemność akumulatorów. A ta, jak mówi instrukcja, maksymalna łączna moc dla wszystkich wyjść to jest sześć tysięcy watów, a pojemność akumulatorów wynosi dokładnie trzy tysiące sześćset watogodzin, czyli magazyn energii o pojemności trzy przecinek sześć kWh. Akumulatory, które znajdują się w środku, to na szczęście najlepsze możliwe akumulatory, czyli L F P, litowo-żelazowo-fosforowe, i to są naprawdę bardzo dobre, wytrzymałe akumulatory, także Tutaj możecie być spokojni. Chyba nie przesadzę, jeśli powiem, że akurat ten typ akumulatorów to jest najlepsza rzecz, jaka może zdarzyć się w takiej przenośnej stacji zasilania, ponieważ dzięki nim może działać bezproblemowo przez spokojnie dziesięć lat. Nawet gdyby używać tej stacji codziennie, ładować ją, rozładowywać, no to nadal będzie działać. Oczywiście pojemność troszeczkę zostanie zdegradowana, to jest naturalna rzecz. Co znajduje się w zestawie? Oczywiście jest instrukcja obsługi i są przewody do ładowania tej stacji, ponieważ jakoś trzeba ją naładować. Można ją ładować na różne sposoby, później to pokażę. Przede wszystkim mamy przewód sieciowy, trójpinowy, dokładnie taki sam jak na przykład do komputera. Drugi przewód to jest przewód z wtyczkami M C cztery, czyli do fotowoltaiki. Można ładować tą stację fotowoltaiką i można ją również naładować w samochodzie, ponieważ mamy tutaj wtyczkę do gniazda zapalniczki. No i jeszcze widzę, że dodatkowo tutaj jest etui na przewody, także bardzo fajny dodatek. Oprócz przewodów w zestawie był jeszcze taki pokrowiec i to jest akurat bardzo fajna rzecz, ponieważ gdy ją odstawimy na jakiś dłuższy czas, to po co ma się kurzyć, ewentualnie do celów transportowych też zawsze się może przydać. Jeśli ktoś miałby potrzebę, żeby ta stacja stała w ten sposób, no to są tutaj od spodu jeszcze dodatkowe nóżki, można postawić ją w pionie, ale no raczej tak wygląda to bardziej sensownie. No dobra, w takim razie obejrzyjmy sobie ją dookoła, zobaczymy, jakie ma wyjścia i jakie ma wejścia, no bo też takie tutaj są. Włączymy sobie tę stację. Dobra, zacznijmy w takim razie od rzeczy najważniejszej, czyli sekcji prądu zmiennego, tak zwana sekcja A C, którą włącza się w ten sposób. Mamy tutaj cztery gniazda, dwieście trzydzieści woltów, wszystkie są zabezpieczone taką gumową zaślepką. Jest tutaj oczywiście pełny sinus, więc można bez obaw podłączyć każdą elektronikę i inne wrażliwe urządzenia. Tutaj mamy sekcję dwunastu woltów, do dyspozycji jest wyjście Anderson i to jest dwanaście przecinek sześć dziesiątych wolta, trzysta siedemdziesiąt osiem watów. Dwa wyjścia pięćdziesiąt pięć dwadzieścia jeden trzydziestosześciowatowe, oczywiście też dwanaście woltów. No i wyjście na zapalniczkę samochodową sto dwadzieścia watów. No i druga sekcja D C, tym razem U S B. Mamy do dyspozycji cztery gniazda U S B A, dwie dwunastki, dwie osiemnastki i dwa wyjścia U S B C stuwatowe, także jest moc. Nie zabrakło oczywiście tutaj lampki LEDowej, która najczęściej przydaje się w momencie, gdy akurat zabraknie w domu prądu. To jest taka pierwsza rzecz, którą można sobie włączyć. Są tutaj różne tryby świecenia, ale najciekawszym jest alfabet Morsa, taki świetlny, i to możecie sobie zaprogramować ją, żeby nadawała waszą wiadomość. W aplikacji do tej stacji, którą za chwilę zresztą wam przybliżę, jest dosłownie edytor nadawania wiadomości świetlnych Morsem. Możemy sobie wpisać, co chcemy, na przykład, nie wiem, siema, tu Simon.
Proszę bardzo, naciskamy przycisk Confirm i nasza wiadomość świetlna zostaje nadawana w tym momencie. Możecie napisać w komentarzu, co byście wysłali i komu i w ogóle do jakich celów byście czegoś takiego użyli. <laughs> No, jestem ciekaw. W takim razie obracam ją i zobaczymy, jakie są wejścia. Więc z tyłu pod klapką mamy przede wszystkim wejście trójpinowe na ten kabelek, który pokazywałem wcześniej. Można sobie tą stację ładować z sieci, maksymalnie dwa tysiące dwieście watów mocy ładowania i to jest około dwóch godzin ładowania od zera do stu procent. A z drugiej strony mamy gniazdo X T sześćdziesiąt do ładowania z różnych źródeł. Może to być na przykład fotowoltaika, generalnie zakres dwanaście do sześćdziesięciu voltów i maksymalna moc dwa tysiące dwieście watów, czyli idealnie pod moją fotowoltaikę garażową, bo akurat dwa kilowatogodziny. No i mamy tutaj jeszcze taki przełącznik, y, wolne lub szybkie ładowanie, no i bezpiecznik. Obracamy na bok. Pod tą klapką oczywiście znajdują się porty rozszerzające pojemność tej stacji, ponieważ Oscal, tak samo jak każda inna firma, robi takie batery paki dodatkowe, które rozszerzają pojemność stacji. I tutaj maksymalnie można ten zestaw rozbudować do pojemności, uwaga, pięćdziesiąt siedem przecinek sześć kilowatogodziny, co jest kosmosem. No i ostatnia rzecz, o której nie wspomniałem do tej pory, czyli wyświetlacz. Mamy tutaj centralnie umieszczony duży, kolorowy, jasny, czytelny wyświetlacz. Dlaczego mówię, że czytelny? Ponieważ w niektórych stacjach te cyferki były tak małe, że miałem problemy z odczytaniem niektórych wartości. Tutaj takich problemów po prostu nie ma. Centralnie mamy pokazany stan naładowania, a po prawej stronie mamy moc wejściową, moc wyjściową, po lewej stronie pozostały szacowany czas pracy, no i szereg różnych innych ikonek mówiących o tym, czy dana sekcja jest włączona, czy wyłączona. Jest jeszcze tutaj taki fizyczny przycisk Bluetooth. To jest przycisk do włączenia łączności z tą stacją przez internet, przez aplikację. Zaraz Wam pokażę, jak ona działa. Aplikacja do sterowania tą stacją nazywa się Smart Life. Ma bardzo czytelny, przejrzysty interfejs. W centralnej części rzuca się w oczy animacja, która trochę kojarzy mi się ze znaczkiem radioaktywnym. Tutaj również mamy procentowy stan naładowania, no i wszystkie procesy, które zachodzą w tej stacji, są bardzo fajnie pokazane po rogach i tak w lewym górnym rogu mamy moc wejścia A C, w prawym natomiast mamy moc wejścia solarnego, na przykład fotowoltaiki, a na dole mamy oczywiście wyjścia D C i wyjście A C. Pokazana jest również tutaj temperatura, a na dole ekranu mamy trzy włączniki zdalne wyjść. I tak mamy tutaj A C, D C i U S B oraz oczywiście lampka. Można sobie ją po prostu zdalnie uruchomić, nie ma problemu. Bardzo fajną opcją jest tutaj ustawianie progu ładowania i rozładowania tej stacji, ponieważ możemy sobie ustawić procentowo, do jakiego progu chcemy naładować maksymalnie tą stację, na przykład osiemdziesiąt procent. I w tym momencie, jeśli podłączymy sobie stację, nie wiem, do gniazdka sieciowego, to naładuje nam się do osiemdziesięciu procent. To samo dotyczy rozładowania. Możemy ją rozładować, nie wiem, tylko do dwudziestu procent na przykład, do zera, albo tak jak ja mam ustawione, do pięciu procent. To już chyba wszystko na temat tej stacji. Czas na testy. Sprawdzimy, czy te sześć tysięcy watów to nie jest mrzonka, czy to jest realny fakt. Także przygotowałem sobie tutaj parę urządzeń, które dosyć mocno powinny obciążyć tą stację i zobaczymy, czy poradzi sobie po prostu z nimi. Przygotowałem sobie tutaj grzejniczek dwa K W, opalarka tysiąc pięćset watów na drugim biegu, czajnik, no i taki turystyczny grzejniczek, który się podłącza bezpośrednio do gniazdka. On czerpie trzysta pięćdziesiąt watów, także będę je uruchamiał po kolei i będziemy sobie obserwować, jaki jest pobór mocy i czy ta stacja w ogóle jest w stanie zasilić to wszystko naraz. No dobra, odpalamy sekcję A C, no i zaczniemy chyba od grzejniczka. Włączymy sobie go na jedynkę, czyli to będzie tysiąc watów poboru mocy. Mamy dziewięćset siedemdziesiąt sześć dokładnie, dobra. Dwójka, tysiąc siedemset, tysiąc dziewięćset widzę, dwadzieścia dwa waty poboru mocy w tym momencie. No i cóż, odpalamy w takim razie czajnik. I co się dzieje? O kurczę, trzy tysiące osiemset trzydzieści dwa waty w tym momencie. Daje radę. Tu się woda gotuje, tu gorąco, fajnie, pięknie. Słyszę też, że włączyły się wentylatory. No i teraz czas na opalarkę. Na pierwszym biegu. Nie, to jest ter-, teraz jest pierwszy bieg. cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt watów, to i tak już jest rekord. Uwaga, drugi bieg. Kurczę, ale pięć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć watów poboru mocy. To jestem naprawdę w szoku, że dała radę. Dobra, dopalmy jeszcze grzejniczkiem trzysta pięćdziesiąt watów. Ja, zobaczcie, trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt, trzy tysiące dziewięćset czterdzieści cztery waty były przez chwilę. Czyli praktycznie sześć tysięcy watów. Słuchajcie, myślałem, że nie da rady, ale daje radę. sześć tysięcy watów praktycznie nam skoczyło, ale jednak, y, jeszcze jakiś tam mały zapas jest. W związku z tym, kurczę, no będę musiał podłączyć jeszcze jakieś jedno urządzenie, żeby po prostu wymusić odcięcie zabezpieczające, bo póki co sześć tysięcy watów daje radę. Zobaczymy. Zaraz coś wymyślimy. Dobra, koniec żartów. Przyniosłem tutaj jeszcze dodatkowe sześćset watów w postaci czajnika turystycznego sześciusetwatowego, także on powinien już tutaj załatwić sprawę ostatecznie. Podłączmy sobie go do listwy i jedziemy po kolei od nowa. Proszę bardzo, grzejnik, opalarka.
Grzejniczek, czajnik. O, sześć tysięcy. Mrugnęło sześć tysięcy i nawet widziałem czerwony napis overload, także to już będzie odcinka za chwilę. Wystarczy, że nacisnę, podejrzewam, ten przycisk i skończy się zabawa. Uwaga, jest pięć tysięcy siedemset watów. Naciskam. Jest sześć tysięcy sto, przekroczyło sześć tysięcy dwieście i stacja się w tym momencie wyłączyła. Zadziałało po prostu zabezpieczenie, także B M S czuwa, żeby nie uszkodzić tej stacji. sześć tysięcy watów jest w stanie ogarnąć ta stacja i to jest absolutny rekord. Naprawdę jestem w szoku, że ona udźwignęła wszystkie te urządzenia podłączone jednocześnie. No zazwyczaj nie podłącza się tylu urządzeń naraz, można to robić przecież po kolei. No ale okej, sześć tysięcy watów, absolutny rekord na moim kanale. Więc teraz podłączymy sobie tą stację jako zewnętrzne źródło zasilania całego mojego domu, bo mam takie przyłącze zawsze podczas nagrywania recenzji takich stacji robiłem to, więc to nie może być inaczej. Podłączamy. Całej procedury nie będę pokazywał, bo za każdym razem to pokazywałem w filmach. Generalnie mam przyłącze na zewnętrzne źródło zasilania domu i teraz sobie właśnie wyłączymy prąd w całym domu, a przełączymy sobie za chwilę na przenośną stację zasilania. Standardowo podpinam wtykę do gniazda. To gniazdo na zewnętrzne źródło zasilania mam na zewnątrz, schowane za pompą ciepła w sumie. Ono było przewidziane po to, żeby zasilać w razie czego dom z agregatu, ale zazwyczaj używam właśnie tych przenośnych stacji zasilania, więc nie ma takiej potrzeby, żeby trzymać je na dworze, także gniazdo będzie musiało być przeniesione do środka, do garażu. Na tym etapie mogę sobie już przełączyć na zewnętrzne źródło zasilania, nazwane u mnie tutaj agregat. Uchylimy sobie trochę drzwi, bo na razie nic nie widać. Tą przenośną stację trzymam w tym momencie w kotłowni, dlatego że tutaj akurat mam wypuszczone przewody od fotowoltaiki, takiej off-gridowej, którą sobie zamontowałem na garażu. No i cóż, podłączymy teraz drugą końcóweczkę kabla i włączymy przycisk A C, czyli zasilanie. W tym momencie powinno włączyć się światło dokładnie. Żaróweczka świeci, tablica pokazuje, że mamy prąd w całym domu, no i wszystko powinno działać. Dobra, cyk, światełko jest, żeby nie było, dwunasta zero zero, skasowały się zegarki. Światełko, proszę bardzo, wszystko świeci. Sprawdźmy sobie, jak na aplikacji to wygląda. Nie sprawdzę na aplikacji, bo nie włączyłem modułu Wi-Fi. Zobaczcie, aplikacja pokazuje czterysta dwadzieścia watów poboru energii w tym momencie. Jest włączone w sumie jedno światło, lodówka i zamrażarka i w zasadzie to wszystko, ale możemy powłączać trochę więcej urządzeń, żeby zobaczyć, jaka będzie konsumpcja. I w tym momencie przy osiemdziesięciu dziewięciu procentach naładowania Pokazuje mi tutaj jedenaście godzin pracy w tym momencie. Ale gdyby zasilić to jeszcze fotowoltaiką, tą, którą za chwilę zresztą podłączę, no to ten czas oczywiście w dzień wydłuży nam się, a w zasadzie stacja będzie naładowana do stu procent, a później w nocy dopiero będziemy korzystać z akumulatorów. Tutaj w zasadzie mamy włączone tylko te cztery żarówki. Włączymy sobie jeszcze tutaj światło, korytarz, tutaj też. Także zobaczcie, normalnie światełko w domu, bez jakichś agregatów, bez niczego, po prostu z takiej przenośnej stacji zasilania. To może jeszcze telewizor, a co? Proszę bardzo, działa. No i sprawdźmy, jaki jest pobór. No i w tym momencie mamy sześćset dziewiętnaście watów poboru prądu. Oczywiście wszystko to samo, co na aplikacji, wyświetla się na wyświetlaczu. sześćset trzydzieści watów poboru, osiemdziesiąt osiem procent naładowania i szacowany czas pracy sześć godzin, ale podłączmy w tym momencie panele. Zaznaczę tylko, że dzisiaj w ogóle nie ma żadnego słońca, więc moje panele dwa K W raczej tutaj niewiele dadzą energii. No i co my tutaj mamy? Słuchajcie, totalny brak słońca dzisiaj, ale mamy sto sześćdziesiąt osiem watów mocy ładowania w tym momencie z mojej fotowoltaiki niezależnej dwa K W na garażu. Czas pracy wydłużył nam się już do dziewięciu godzin. Także gdyby to był sezon, albo po prostu gdyby wyszło w tym momencie słoneczko, to byłoby to około dziewięćset watów, bo tak mniej więcej było już kiedyś, tutaj testowałem to. Także stacja by się doładowała do pełna, a dopiero korzystalibyśmy z prądu w akumulatorach po prostu wieczorem. Tak wygląda moja niezależna instalacja na garażu blaszanym, którą sobie zamontowałem jakoś na jesieni i muszę powiedzieć, że to są akurat cztery panele pięćset czterdzieści watów każdy, longi. One pięknie ładują, tylko no po prostu w taki dzień jak dzisiaj no nie ma na co liczyć za bardzo, ale te około dwieście trzysta watów jest do wyciągnięcia, wystarczy, że troszeczkę zaświeci słoneczko i będzie naprawdę ładnie. Także akurat te cztery panele, które tutaj mam zamontowane, to jest w zasadzie maksimum dla tej przenośnej stacji, ponieważ tam jest wejście dwa tysiące dwieście watów, tutaj mamy cztery razy pięćset czterdzieści, więc no, lepiej się nie dało. Wszystko zależy od słońca. Teraz troszkę wyszło, więc jest jakieś pięćset dziewięćdziesiąt watów ładowania, także poczekam, aż doładuje się do pełna. Słuchajcie, to nie koniec testów. Trochę podładowałem stację i teraz podgrzewam sobie wodę w mikrofali. To jest dziewięćset watów poboru w tym momencie. No i gotuję paróweczki. Jaki mamy w tym momencie pobór? Uwaga, sprawdzam. dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt watów poboru, sto sześćdziesiąt trzy waty ładowania teraz z tej mojej fotowoltaiki. Także zobaczcie, można sobie coś tam upichcić, coś tam podgrzać, jest w domu światło. No jako awaryjne zasilanie Jest ok. Gdybyście jednak chcieli używać takiej stacji w plenerze na przykład zamiast w domu, bo akurat, nie wiem, podróżujecie albo tak jak wspomniałem na początku, macie domek letniskowy, w którym nie ma prądu, ale nie chcecie na stałe instalować tam drogich instalacji w obawie na przykład przed kradzieżą, no to jest opcja, żeby podłączyć sobie taki rozkładany, przenośny panel słoneczny. Ja akurat mam czterystowatowy, no i można ładować tą stację niezależnie prosto ze słońca, oczywiście jednocześnie korzystając z niej. No i zobaczcie, taki rozkładany czterystowatowy panel przy zachodzącym zimowym słońcu, ale jednak słońcu, jest w stanie wygenerować więcej mocy niż fotowoltaika dwa kW w pochmurny dzień. Tak więc mobilność i możliwości takiego zestawu są naprawdę nieocenione. I kolejny test, tym razem na zewnątrz, przy minus dwóch stopniach akurat, ponieważ producent podaje, że ta stacja spoko sobie radzi w zakresie temperatur od minus dwudziestu do plus pięćdziesięciu pięciu stopni, więc zostawię ją na godzinkę, niech się schłodzi. Zobaczymy, czy nadal będzie w stanie wyciągnąć te sześć tysięcy watów. Myślę, że się wystarczająco schłodziła. Robimy podejście numer dwa. Tylko teraz może dajmy jej trochę szans. Naładowana jest oczywiście w stu procentach. I już tutaj <laughs> włączył się akurat grzejnik. tysiąc dziewięćset watów daje radę. Słuchajcie, jest minus dwa stopnie na dworze, także tysiąc dziewięćset watów poboru mocy. No i teraz może, cóż, włączymy sobie czajnik. trzy tysiące osiemset daje radę, zabezpieczenie jeszcze nie odcięło jej. dziewięćdziesiąt dziewięć procent baterii, także działa. Jest ok, cieszę się. No ale dopalmy jeszcze troszeczkę tutaj mocy, może opalarką na jedynkę. Co się dzieje? cztery tysiące pięćset watów? Działa. Na dwójkę pięć tysięcy dwieście watów? Działa. Czyli działa, słuchajcie, przy minus dwóch stopniach na dworze absolutnie działa. I teraz jeszcze sobie dopalimy trzysta pięćdziesiąt watów tutaj z tego grzejniczka. Uwaga. sześć tysięcy watów. O, coś pika. W tym momencie akurat woda się wyłączyła, zagotowała się, ale już pikało zabezpieczenie, także słuchajcie, sześć tysięcy watów absolutnie wytrzymuje nawet na dworze przy temperaturze minus dwa stopnie. Jest naprawdę lodowata, także no jestem pod wrażeniem. No to teraz ostatni test, czyli test pojemności akumulatora. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że niektóre stacje, które testowałem, nie miały deklarowanej pojemności, więc za pomocą tego prostego miernika sprawdzimy sobie, jaką realną pojemność akumulatorów ma Oscal PowerMax sześć tysięcy. Miernik jest oczywiście wyzerowany, bateria naładowana do stu procent. Podłączymy sobie grzejniczek dwa kW, włączę sobie na drugi bieg. Jak już padnie akumulator, to zobaczymy sobie na mierniku, ile wyciągnęliśmy z niej energii.
A w międzyczasie będę sobie tutaj obserwował w domku na aplikacji, jak to wygląda. Godzina czterdzieści trzy minuty do końca. Limit rozładowania oczywiście ustawiony jest na zero, czyli do końca się wyładuje. Ale widać od razu, jak temperatura wzrosła, dwadzieścia osiem stopni. czterdzieści minut jeszcze do końca, mamy trzydzieści siedem procent. No i stacja się rozładowała, zresztą wyświetlacz pokazuje zero, także teraz sobie sprawdzimy, ile realnie wyciągnęliśmy z niej energii. Tylko żeby to sprawdzić, muszę wtyknąć to do sieci, a tu nie ma prądu już. A tutaj mamy listwę, już podłączam, już Wam mówię, jaki mamy wynik. Uwaga, z tej stacji wyciągnęliśmy dokładnie trzy kilowatogodziny energii elektrycznej, co do jednej dziesiątej. Zobaczcie, równiutkie trzy kilowatogodziny. Hmm, i teraz może ktoś zapytać, no dobra, ale gdzie jest moje brakujące sześćset watogodzin? Przecież ta stacja ma deklarowane trzy tysiące sześćset watogodzin, a pobraliśmy tylko trzy tysiące watogodzin. No ale taka jest fizyka, po prostu reszta idzie na stratę pracy inwertera i to dotyczy każdej stacji zasilania, po prostu. Ale trzy kilowatogodziny to jest naprawdę dobry wynik. No i na koniec po tych wszystkich testach dwa słowa ode mnie. Po pierwsze, faktycznie moc wyjściowa zgadza się, ta stacja działa nawet na mrozie, tutaj nie było problemu. Poza tym tak, pojemność się zgadza, no i stosunek jakości do ceny tutaj jest naprawdę całkiem niezły. W sensie niedawno testowałem droższą stację, która miała mniejszą moc, no tutaj mamy troszeczkę większą moc. Interfejs w aplikacji też jest fajny i aplikacja działa non-stop. Nie we wszystkich stacjach tak bywało, jeśli chodzi o to połączenie przez internet. Uważam, że jest warta swoich pieniędzy. Jeśli ktoś szuka właśnie takiego rozwiązania, to myślę, że ta stacja jest naprawdę godna polecenia. Myślę, że pokażę jeszcze coś z tego typu rozwiązań, ale bardziej stacjonarnych, w sensie jakiś niedrogi inwerter plus akumulator oczywiście LiFePO cztery i ta fotowoltaika off-gridowa, którą mam na garażu, bo takie tematy są całkiem fajne, przynajmniej ja je bardzo lubię. Link do stacji oczywiście zostawiam w komentarzu i w opisie filmu. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i chyba to wszystko w tym odcinku. Ja jeszcze sobie tutaj zasilam w tym momencie światełka z tej stacji, bo się naładowała po prostu w ciągu dwóch dni, w momencie, gdy montowałem ten odcinek, także muszę wykorzystać ten prąd jakoś, póki jest. To tyle, trzymajcie się, cześć.